Tańsze usługi czy relaks i więcej pieniędzy w domowym budżecie. Coraz częściej i coraz chętniej mieszkańcy gminy Kobierzyce korzystają z bezpłatnej karty mieszkańca, która oferuje szereg korzyści. To nie są tylko symboliczne ulgi, ale realne korzyści, proponujące dość znaczne zniżki procentowe czy kwotowe u licznych partnerów programu. Karta Mieszkańca Gminy Kobierzyce to bezpłatny program, którego celem jest zachęcenie mieszkańców do aktywnego spędzania wolnego czasu oraz udziału w życiu gminy. O tym, dlaczego warto posiadać taką kartę, opowiada zastępca wójta gminy Kobierzyce Anna Dudarska.
Oferuje szereg bardzo atrakcyjnych zniżek, jeśli chodzi o produkty, o usługi. Nie mogę oczywiście mówić, jakie to są konkretnie, natomiast mamy już teraz ponad 40 partnerów i ciągle dołączają nowi, więc myślę, że każdy, kto lubi dbać o ekonomię wydatków, no to powinien być zainteresowany.
Oferta skierowana jest do osób zameldowanych lub rozliczających podatek dochodowy ze wskazaniem miejsca zamieszkania w gminie Kobierzyce.
Chcemy, aby nasi mieszkańcy mogli korzystać z wielu zniżek, promocji, dodatkowych usług, ale w ten sposób, że pieniądze, które oni odprowadzają w postaci podatku, mają realny wpływ na nasz budżet.
Program rozpoczął się na początku roku. W ciągu zaledwie 10 miesięcy wydano ponad 2000 kart.
Na początku, jak zaczynaliśmy, no to oczywiście trzeba było się spotkać z wszystkimi przedsiębiorcami osobiście, zachęcić ich niejako do tego, żeby dołączyli do tego przedsięwzięcia, zapoznać ich z zasadami funkcjonowania takiego produktu. Natomiast już potem zadziałał efekt takiej kuli śnieżnej. Coraz więcej podmiotów już samych się do nas zgłaszało i rzeczywiście ta oferta jest teraz przebogata.
Warto podkreślić, że Karta Mieszkańca to nie tylko zniżki u prywatnych przedsiębiorców. To przede wszystkim priorytet i preferencyjne warunki w gminnych i kulturalnych placówkach.
W tym roku Kobierzycki Ośrodek Kultury dał dużą zniżkę na półkolonie, bo cena bez posiadania karty mieszkańca wynosiła 550 zł, natomiast mieszkańcy, którzy posiadali tą kartę, 370 zł tylko płacili, więc jest to duży profit. I podobnie było w Kobierzyckim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Również w momencie, kiedy odbywał się koncert zespołu Kombi, ta karta też dawała, z tego co pamiętam, około 40 zł zniżki na bilet i to było widać, że się cieszyło dużym powodzeniem.
Kartę może posiadać każdy dorosły, a rodzice mogą założyć je również swoim dzieciom. Co ważne, proces jest błyskawiczny. Można to zrobić bez wychodzenia z domu przez stronę internetową. Weryfikacja trwa zazwyczaj tylko jeden dzień. Karta w postaci aplikacji dostępna jest na smartfonie, ale dla tradycjonalistów dostępna jest też wersja plastikowa, wydawana niemal od ręki w urzędzie.
Staramy się zachęcać naszych mieszkańców poprzez to, że właśnie wzbogacamy naszą ofertę.
ponieważ zależy nam, żeby posiadali tę kartę, no i żeby odprowadzali podatek ze wskazaniem właśnie miejsca zamieszkania na terenie gminy Kobierzyce, dlatego że należy pamiętać, że te pieniądze do nas wracają do budżetu gminy, a co za tym idzie, ten budżet jest później spożytkowany na inwestycje czy inne działania, które są właśnie skierowane do mieszkańców gminy, więc to po prostu się opłaca.
Nie ukrywam, że jesteśmy dumni, bardzo się cieszymy. Mam nadzieję, że coraz jakby więcej mieszkańców założy kartę mieszkańca. My też wychodzimy naprzeciw, jeśli chodzi o możliwość założenia tej karty, tak? Ponieważ mamy tak zwane punkty mobilne. Myślę, że jest to bardzo takie jakby ułatwiające życie, bo każdy jest zabiegany, nie każdy ma czas. Na przykład często robimy takie akcje w Alei Bielany, gdzie mieszkańcy przy okazji zakupów mogą podejść, są takie oznaczone stoiska i mogą taką kartę mieszkańca założyć.
Ewa Miedzwiecka, Echo24.